Witam was, kochani! No, przywitaj się, Blokers.
No cześć.
No, właśnie nakręcamy reklamę serwera Blokersa, nie?
No.
Tak, ścięło mnie, ścięło mnie.
A nie, tak w ogóle to nie mój serwer. To jest tego No Life'a.
No life. Ścięło mnie.
No.
Fajnie, cholernie mnie ścięło.
Spawn jest tutaj w budowie, nie?
No, kula.
Jakbyście chcieli działki, to są jakby co ze dwa zyta, nie? Języko.
No, jak tam?
SMS.
Mnie fajnie ścięło.
Ale nie działki, tylko zbudujecie sobie domek i...
Czekajcie, bo ktoś mi tu...
Wiecie, dam wam kuboid. No. Weź tutaj leci, pokaż im.
No już, tylko fajnie mnie ścięło. Nie umiem się ruszyć.
A teraz?
Co teraz?
Masz się ruszyć.
Nie umiem. No.
O dobra. No to chodź.
Świnia! Zobaczcie, świnia agent, nie? To świnia agent?
Jo.
To ją budował.
Dobra, chodź.
Czekaj, patrzymy się na świnię agent.
Patrz, patrz na to. Ej.
Czekaj, bo mnie ścina. Żelowo.
Patrz, ukradłem ci głowę.
Gdzie? Oddawaj ją! Nie, ja ją jeszcze mam. Spoko. Pokaż się z boku. Pokaż się z boku, żal.
Czekaj.
Jak kogoś uderzę, to przepraszam. Dobra, no to na tyle, nie?
No.
No to narka, ludziska! Pożegnaj się.
Nara.